Kto ty jesteś? Polak mały. Jaki znak twój? Znak zuchwały. Jak się zwie to twoje godło? Rodło. Co powiadasz rodła znakiem? Jam Polakiem. Czym ci Polak jest przed światem? Zawsze bratem. Gdzie cię wiedzie życia droga? Przez naród mój do Boga. Co Polactwu dasz na chwałę? Życie całe.
Większość z nas pewnie przyzwyczajona jest do innego tekstu tego wiersza, ale kiedy usłyszymy ten, zdajemy sobie sprawę, że ta pierwsza prawda i te słowa odegrały niezwykle ważną rolę w historii tutaj Rodła w Opolu.
Dokładnie. Nawet nie tyle w Opolu, co w ogóle w całej tej organizacji. Musimy bowiem pamiętać, że Polacy mieli bardzo podobne potrzeby, nie tylko w pierwszej dzielnicy, ale we wszystkich pozostałych czterech, bo oni żyli Polską, żyli polską kulturą i starali się także przyswajać to wszystko, co się działo wtedy w obszarze tej kultury polskiej.
Zastali nas Państwo tu, gdzie rozstaliśmy się osiemnastego, przy tej ważnej dacie i przy tym niezwykle ważnym miejscu. Za chwilę przejdziemy kilkadziesiąt metrów dalej, ale wróćmy do tej niezwykle ważnej historii, ważnych ludzi i postaci, i ludzi Opola, którzy tworzyli właśnie to miejsce prawie sto lat temu.
To były całe rodziny, to byli nie tylko mieszkańcy pobliskich miejscowości, pobliskich wiosek czy dzielnic naszego miasta, ale to byli ludzie z całego obszaru Górnego Śląska, którzy tu przyjeżdżali, a także ci, którzy byli tymi działaczami związkowymi ogólnymi. Przecież tu także przyjeżdżał ksiądz Bolesław Domański, tu przyjeżdżał bardzo często Edmund Osmańczyk, tu przyjeżdżali ludzie, którzy mieli wpływ na to, jak toczyły się losy tej organizacji. Pracowały na to całe rodziny Poliwodów, Gadzińskich, Gomołów. Nie możemy zapominać o tym, że ci ludzie poświęcali się tej pracy bardzo szczególnie.
W moim przypadku to jest oczywiście dom rodzinny mojej mamy, czyli Wójtowa Wieś, dziś już dzielnica Opola. Dziadek Franciszek był niezwykle aktywny. Zresztą z Wójtowej Wsi cały oddział szedł na, trzeci, na powstanie trzecie. I dwaj najstarsi bracia mojej mamy. To, kim była moja mama w gruncie rzeczy, bo, bo o tym chcę powiedzieć, to jest właśnie efekt tego, jak wyglądał jej dom rodzinny, co tam się działo.
Mama się urodziła w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym, więc cały początek tych wszystkich działań Związku Polaków w Niemczech to jeszcze był bez jej udziału. <laughs> Przecież nie, ale już dziadek i najstarsi bracia mamy aktywnie włączyli się w organizację samego związku. Co więcej, w tym domu, który do dzisiaj jest w Wójtowej Wsi, dziadek udostępnił pomieszczenia dlatego, żeby ci lokalni działacze mogli się spotykać. Tam się odbywały na przykład zbiórki harcerzy. Harcerstwo polskie w Niemczech było.
Starali się wspierać siebie wzajemnie, a także umożliwiać młodzieży kształcenie. Tu właśnie w tym banku rolników został założony ten Związek Silesia Superior, który wspierał młodą, zdolną młodzież, która była członkiem tejżeż organizacji, ewentualnie należała do Związku Harcerstwa Polskiego w Niemczech, bo była to organizacja, która podlegała Związkowi Polaków w Niemczech, ale te organizacje współpracowały ze sobą i robiły wszystko, żeby zdolna młodzież mogła się dalej kształcić.
Jak powstał związek, to dziadek razem oczywiście ze swoimi synami wywalczył utworzenie w Wójtowej Wsi polskiej szkoły. I dzięki temu moja mama, <laughs> która już zaczęła dorastać do pobytu w szkole, mogła uczyć się tam. Potem nauczanie w gimnazjum to już było bardziej, bardziej kłopotliwe, bo musiała jechać przez granicę do Polski, do Tarnowskich Gór.
Dzieci uczyły się mimo wszystko języka polskiego i ta edukacja podstawowa była do realizowania. Natomiast gorzej było z edukacją na poziomie wyższym. Polskie szkolnictwo mimo konwencji genewskiej wcale nie miało tutaj zielonego światła na obszarze Niemiec i była z tym zawsze jakaś perturbacja. Ale mimo to powstało gimnazjum męskie dla chłopców w Bytomiu, a później zostało utworzone też takie podobne, taka podobna szkoła w Tarnowskich Górach dla dziewcząt, gdzie te dziewczęta i chłopcy mogli tą edukację zdobywać.
To, że mama tak aktywna była w działalności społecznej, to wynika po prostu z tego, że z takiego gniazda wyszła, mówiąc symbolicznie. Dwaj bracia mamy, którzy, Wojciech, który pracował w konsulacie polskim w Opolu, już po Ustaleniu ostatecznym granicy pomiędzy Polską a Niemcami, to był rok tysiąc dziewięćset dwudziesty drugi. Potem przeniesiono ten konsulat do Bytomia, tam dołączył do niego Józef, najstarszy brat mamy. Zresztą działalność Józefa była niezwykle ważna, bo on zdobył całą masę prawnych kwalifikacji związanych z funkcjonowaniem mniejszości polskiej w Niemczech. Zresztą potem pracował w konsulacie w Berlinie i co najważniejsze, potem w latach trzydziestych już trafił do konsulatu polskiego w Budapeszcie. I tam włączył się w aktywną działalność konspiracyjną. Przerzucał uchodźców polskich do Wojska Polskiego na zachodzie. Jak Niemcy weszli do, do, na Węgry, no to trafił też do obozu pod Wiedniem, ale wrócił stamtąd. Wrócił stamtąd do Opola, zresztą zmarł w pięćdziesiątym piątym roku i pochowany jest na cmentarzu na ulicy Wrocławskiej.
Ta pierwsza prawda, jesteśmy Polakami, ona właściwie wykluwała się już w momencie, kiedy powstawała Polska, kiedy po pierwszej wojnie odradzało się państwo polskie. I ona była taką prawdą, która w różnych obszarach, gdzie mieszkała ta społeczność polska, pojawiała się. Jesteśmy Polakami. I stąd jest to pierwsza prawda tej organizacji, która identyfikowała tych ludzi z Polską. Nie wstydzimy się, jesteśmy Polakami, czujemy się Polakami, mówimy po polsku. I to było tym pierwszym takim sygnałem, żeby się jednoczyć, żeby nie czuć się gorszym obywatelem niemieckiego państwa.
Ja po prostu miałam w mamie wzór tego, jak powinna się zachowywać kobieta, która ma swoje zdanie, która ma chęć realizowania własnych wartości. Mama pod tym względem była niezwykła, bo jej aktywność na różnych polach, przecież ona była w, w, nie tylko w, w, w Ravensbrück, potem była, pracowała w konspiracji, nie gdzie indziej, a właśnie w Wójtowej Wsi przyjmowano od niej przysięgę, ponieważ została ta cała siatka konspiracyjna wyśledzona, trafiła do, do ciężkiego więzienia w Lublińcu. Zresztą akt oskarżenia był podpisany przez nikogo innego, jak przez Kaltenbrunnera, który uznał, że zdradę państwa tutaj, narodu niemieckiego oczywiście, realizuje. I trafiła do Oświęcimia. Marszem śmierci stamtąd, jak już się front zbliżał, dotarła z powrotem do Ravensbrück.
I tam dzięki siostrze Bronisławie, która z, po mężu nazywa się, nazywała się Gomoła, uciekły stamtąd w czasie nalotu alianckiego i po długich zdarzeniach dotarły z powrotem do Opola. Wróciła do Opola szesnastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, w, w swoje urodziny, dwudzieste piąte urodziny. Tak wyglądało jej dwadzieścia pięć lat życia.
Ten kościół to nie jedyne ważne miejsce w Opolu, jeśli chodzi o tę drugą prawdę i o spotkania ludzi spod znaku Rodła. Ale jak rzeczywiście ważną rolę w tym czasie również odegrali księża, odegrał Kościół w tej społeczności?
Niezwykle dużą rolę odgrywali księża, jeżeli chodzi o społeczeństwo polskie tu na Górnym Śląsku. Księża angażowali się w działalność tej organizacji. Trzeba pamiętać, że dwóch prezesów pierwszej dzielnicy to byli księża. Także drugi prezes całej organizacji to był ksiądz, ksiądz Bolesław Domański.
W mentalności Ślązaka na przykład ksiądz, farorz, to był przywódca. To był człowiek nie tylko postrzegany w wymiarze kościelnym, ale w ogóle w takim wymiarze społecznym, także w wymiarze poniekąd narodowym. Postrzeganie tych ludzi, którzy się tutaj gromadzili, oni byli opcji propolskiej, to oczywiście trzeba uszanować, bo każdy ma prawo do swoich przekonań, ale to wcale nie znaczy, że oni byli zdominowani przez jakąś taką szabelkowość, przez walkę przeciwko komuś, przeciwko yy, nawet i Prusom. Oni, jak samo, sama nazwa Rodła wskazuje, oni kochali rodzinność. Oni kochali to, co ich bezpośrednio otacza, bo wiedzieli w tym, że w tym jest szansa y, utrwalania w swej tożsamości, a mając oparcie w Kościele, oni to realizowali.
W każdą niedzielę, w każde święta ta społeczność polska miała możliwość uczestniczenia w mszach polskich. Na początku był to kościół tak zwany na Górce, a w latach trzydziestych kościół Świętego Sebastiana. Stało się to dlatego, że kościół na Górce został wydzielony jako parafia.
A ponieważ wtedy podlegał kościołowi dzisiejszej katedrze i ksiądz Kubis, który był tutaj proboszczem odpowiedzialnym za tą opiekę duchową, no uznał, że lepiej będzie, żeby te msze odbywały się w kościele Sebastiana.
I to było właśnie takie miejsce, bo msza święta to oczywiście jedno miejsce jednoczenia, ale ci ludzie tutaj, tak jak jesteśmy na tym placu, to było miejsce spotkań, miejsce rozważań.
No oczywiście wtedy można było po mszy, przed mszą tutaj rozmawiać, ale także odbywały się takie większe uroczystości, jak choćby poświęcenie sztandaru Związku Harcerzy Polskich w Niemczech.
Mhm.
I są takie fotografie, które ukazują, jak duża grupa tych harcerzy, a także osób towarzyszących znajduje się tu na tym placu, gdzie ten sztandar jest wynoszony z kościoła. I ta uroczystość ma właśnie miejsce tu, pod tym kościołem.
Warto tu w tym miejscu dodać, że właśnie w Rodle ksiądz Domański starał się, żeby dołączyć w dolnej części jakiś znak kierujący od Krakowa, od Wisły w kierunku Częstochowy, czyli w kierunku kościoła, nie? Ksiądz Domański nie był jedynym człowiekiem, który chciał kształtować Ślązaka w poczuciu narodowym. Takich księży było bardzo wielu i trzeba ich wyrozumieć. Zresztą biskup wrocławski kładł nacisk, żeby na tych terenach byli księża utrakwiści, którzy znają zarówno język niemiecki, jak i język polski, żeby mogli skutecznie w wymiarze duszpasterskim służyć tym ludziom. I dlatego cieszy mnie to, że uznaje się też rolę tego księdza. Nie tylko jako człowieka Kościoła, ale jako człowieka, który działał tu w, w trudnych okolicznościach.
Księża również ponieśli też ogromne straty. Myślę oczywiście o roku trzydziestym dziewiątym, tak jak i wielu rodłaków, którzy zapłacili bardzo wysoką cenę i za wiarę, i za polskość.
Oczywiście tak. Ksiądz Domański zmarł, zanim wybuchła wojna i jego akurat te straszne skutki nie dosięgły. Miał tu po prostu w tym nieszczęściu to szczęście, że umarł w sposób naturalny. Ale wielu działaczy Wielu księży, którzy wspomagali Polaków, niestety była aresztowana i albo osadzana w więzieniu, albo od razu stracona, albo po prostu przenoszona do obozu koncentracyjnego, z którego nie wszyscy wychodzili.
Tamci księża mieli świadomość, może nie taką jak my dzisiaj mamy, natomiast mieli świadomość, że trzeba też ponieść ofiary za wierność, za wierność ideałom, nie tylko kościelnym, ale też ideałom kulturowym, ideałom śląskim, ideałom też i polskim, nie? I to trzeba to, to jest wpisane w realizm życia.